Witam wszystkich bardzo serdecznie i uwaga, mąka ze świerszczy w produktach supermarketów. Ratując świat oczywiście mąką ze świerszczy. Ze wszystkich stron napływają do nas budzące strach informacje o niezrównoważeniu mm, przemysłu spożywczego, ogranicz spożycie mięsa, głoszą jedni. A skąd weźmiemy białko i wszystkie inne składniki odżywcze, które dostarcza mięso? Pytają sarkastycznie inni. Dzięki Bogu jest na świecie kilku wizjonerów i entuzjastów, którzy szukają kompromisu między tymi dwoma obozami, czyli sposób na ograniczenie produkcji produktów pochodzenia zwierzęcego, która ekstremalnie obciąża planetę, a jednocześnie na zaspokojenie zapotrzebowania na dostateczną ilość białka, to jest wysokojakościowej i zrównoważonej żywności. Innymi słowy, starają się zrobić coś dla zdrowszej planety i ludzkości poprzez rozszerzenie oferty alternatywnych źródeł żywności. Z dumą się do nich zaliczamy. Pierwszą alternatywą, która może się nasuwać na myśl, jest wegański substytut mięsa. Grik, pokarm z owadów uważany za najłatwiejsze i najtańsze rozwiązanie, a konkretnie mówimy o mące świerszczowej. W końcu od jakiegoś czasu mówi się o owadach jako o pożywieniu przyszłości. I nic w tym dziwnego, jak proszek ze świerszcza może korzystnie wpływać na organizm człowieka. Przede wszystkim właśnie owady mogą się poszczycić pełnym spektrum aminokwasów, czyli wszystkimi dziesięcioma zasadniczymi aminokwasami, a zatem etykietą pełnowartościowego źródła białka. W porównaniu z wieloma wegańskimi pokarmami roślinnymi, proszek ma tej kwestii zdecydowaną <laughs> przewagę. A co więcej, znajdziesz w nim aż siedemdziesiąt procent białka. Ponadto owady mogą się pochwalić lekkostrawnością, nienasyconymi kwasami tłuszczowymi oraz szeroką gamą mikroelementów. Znajdziesz w nich witaminy, na przykład z grupy B, cynk, żelazo czy kwas foliowy. Zadbają o lepsze trawienie dzięki błonnikowi i naturalnemu funkcjonowaniu jak probiotyk. To tylko część, a jednak cały szereg naturalnie występujących zdrowych substancji. Nie każda żywność może się tym pochwalić. To zrozumiałe, że nie każdy może mieć ochotę na zjedzenie samego świerszcza, dlatego staramy się przybliżyć ten odżywczy klejnot natury tak, że produkujemy żywność z owadów lub wzbogacamy inne produkty mąką ze świerszczy. Tak, ja tutaj mam parę linków i one, zamieszczę je w opisie. To są linki, są dwa filmiki na YouTubie.
One są po angielsku, ale mam nadzieję, że można sobie przełączyć na język polski. I tam można sobie posłuchać. To są bardzo już duże firmy, które się zajmują produkcją tych świerszczy, tej mąki i możecie sobie Państwo zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Po prostu niesamowite, co tutaj się dzieje. I te, jeszcze mam jeden artykuł, że oto amerykańska przekąska zawierająca mąkę ze świerszczy. Ja to wszystko, wszystkie linki wstawię. Przypomnijmy, że Bruksela zatwierdziła wykorzystanie insektów i robactwa jako pokarmu dla dzieci, dla ludzi, dla ludzi. W kanadyjskim London, Ontario znajduje się ogromna fabryka produkująca mąkę ze świerszczy. Ja swoją drogą pofatygowałam się, żeby zobaczyć, ile kosztuje taka mąka. I mamy tutaj tak, chrupiące świerszcze piętnaście pięćdziesiąt, mączka z owadów sto, Grik suszone świerszcze naturalne dwadzieścia sześć osiemdziesiąt dziewięć, chrupiąca szarańcza klasyczna dwadzieścia dziewięć złotych. Ja jeszcze zalinkuję, widziałam ostatnio taką reklamę z Nicole Kidman, jak ona jadła te robaki i, i te świerszcze i tak zachwalała się, że to takie pyszne i takie dobre. Także smacznego, proszę Państwa, i do usłyszenia.